Zanim zakończymy ten rok szkolny, zapraszamy Was na program Porady wakacyjne. Zapraszamy.
Żadna podróż się nie uda, gdy się ma słoneczny udar. Więc w wakacje chroń swą głowę, zwłaszcza górną jej połowę.
Jeśli nie chcesz się usmażyć,
Gdy opalasz się na plaży,
smaruj się specjalnym kremem,
a nie truskawkowym dżemem! Nie skacz do wody, bo skręcisz kark lub złamiesz nogę, rękę czy bark, a na dodatek zmoczysz kolegów, którzy spokojnie siedzą na brzegu.
Miło po górach chodzić, lecz jak właściwą drogę wskaże ci szlak. Nieważne w jakim będzie kolorze, pamiętaj, zbaczać z niego nie możesz.
Gdy idziesz na grzyby, rób to z rodzicami lub ciocią i wujkiem, albo też z dziadkami. Ważne, byś je zbierał tylko z dorosłymi. Wtedy nie pomieszasz dobrych z trującymi.
Dziękujemy za oglądnięcie do końca. Życzymy Wam miłych i bezpiecznych wakacji. Pa, pa!